czterdzieści sześć osób będzie kandydowało do Rady Miejskiej. Mamy już także potwierdzenie zarejestrowania naszego kandydata na prezydenta, pana Tadeusza Lewandowskiego. I te wszystkie sprawy formalności zostały właśnie przez nas dopięte. I idziemy, że tak powiem, po zwycięstwo w tych wyborach. Teraz bym prosił, żeby pan przewodniczący Ireneusz Łojek no, takie wprowadzenie zrobił już merytoryczne.
Witam Państwa. Szanowni Państwo, naszym kandydatem na prezydenta jest pan Tadeusz Lewandowski. Parę słów na temat pana Tadeusza, chociaż jest to osoba powszechnie rozpoznawalna. Członek opozycji demokratycznej. W roku osiemdziesiątym przystąpił do Związku Zawodowego Solidarność, w stanie wojennym internowany. W latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa przewodniczący zarządu regionu N S Z Z Solidarność. W latach dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy poseł z ramienia Solidarności. Później w okresach, w okresie dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt siedem wiceprezydent miasta Jeleniej Góry, też z ramienia Solidarności. Następnie w okresie od roku dziewięćdziesiątego siódmego do dwa tysiące pierwszego senator z ramienia A W S u. Ponowny senator w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Obecnie radny Sejmiku Dolnośląskiego. Jednocześnie jest członkiem Zarządu Miejskiego Prawa i Sprawiedliwości oraz członkiem Rady Politycznej Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie.
Zostałem to dość szeroko e, zaprezentowany. Natomiast ja chciałbym się odnieść do mojej decyzji o kandydowaniu na prezydenta. I chcę Państwu powiedzieć, że to wcale niełatwa decyzja była. Długo rozmawialiśmy w Prawie i Sprawiedliwości o kandydatach, o mojej ewentualnie kandydaturze i w końcu podjąłem decyzję pozytywną o zamiarze kandydowania, wychodząc z takiego założenia, że jest za mną bardzo duży bagaż doświadczenia, w tym i samorządowego, jak Państwo wiecie, bo tutaj zostało to powiedziane. Byłem także wiceprezydentem miasta, czyli funkcjonowanie e, urzędu od środka jest mi znane, ale także nie godząc się na pewne rzeczy, które zdarzały się w niedalekiej przeszłości tu w mieście, ta decyzja się na tych zrębach, że tak powiem, też rodziła. A zatem chcę powiedzieć, że jestem człowiekiem odpowiedzialnym, dlatego tak długo towarzyłem. Myślę, że jeżeli bym został wybrany, jestem w stanie lepiej zarządzać miastem, jego zasobami, jego możliwościami. Tych możliwości jest, jest trochę, nie będę Może je wymieniał, natomiast, bo przyjdzie czas na to oczywiście, natomiast takie gwarancje składam, tak jak powiedziałem, poprzez swoje duże doświadczenie.
Jak Państwo doskonale wiecie, mamy cztery okręgi wyborcze, tak? W okręgu numer jeden kandydatem z pierwszego miejsca startującym jest pan Józef Rypiński, rekomendowany przez Solidarną Polskę Zbigniewa Ziobry. W okręgu numer dwa na numerze jeden jestem ja, Ireneusz Łojek. W okręgu numer trzy na pierwszym miejscu jest kolega Oliwer Kubicki, a w okręgu numer cztery pierwsze miejsce zajmuje pan Krzysztof Mróz. To są jedynki nasze. Natomiast jeżeli chodzi o metodologię, szanowni Państwo, żadna tajemnica, Prawo i Sprawiedliwość w całej Polsce do wyborów samorządowych idzie zjednoczone jako szeroki obóz prawicy. Jednym z elementów tego porozumienia było również to, że oprócz sejmików wojewódzkich również były prowadzone negocjacje, jeżeli chodzi o miasta na prawach powiatu i w ramach szerszego porozumienia zostało wynegocjowane jedno miejsce do Rady Miasta dla przedstawiciela osoby rekomendowanej przez Solidarną Polskę i tą osobą wskazaną przez Solidarną Polskę, przez władze Solidarnej Polski jest pan Józef Rypiński. Tak samo na, na mocy tegoż porozumienia zawartego z y, partią pana Jarosława Gowina, pani Ewa Ziemicka w okręgu numer jeden y, piastuje miejsce numer dwa. I na naszych listach oprócz tych osób jest jeszcze jest więcej kandydatów rekomendowanych zarówno przez Solidarną Polskę, jak i przez Polskę Razem Jarosława Gowina, jak i przez Stowarzyszenie Edukacyjne Erazma i Pankracego, jak również przez Związek Zawodowy N S Z Solidarność. Oprócz tego na naszych listach znajdują się oczywiście członkowie Prawa i Sprawiedliwości, ale również nasi sympatycy. Także w tych wyborach idziemy jako zjednoczony obóz prawicy i liczymy na to, że wyborcy pozytywnie ocenią takie działania Prawa i Sprawiedliwości.
Jesteśmy jedyną listą prawicową. I dlatego myśmy podjęli pewien wysiłek wzięcia na nasze listy także pewne wszystkie e, organizacje, partie polityczne, no, które są w opozycji do układu lewicowo-liberalnego w Polsce.
Wszystkie partie te, czy ugrupowania, bo to są też ugrupowania, które mają prawicowe poglądy, są po jednej stronie. Prawo i Sprawiedliwość jest partią największą i dlatego Prawo i Sprawiedliwość rozdawało tutaj karty. Natomiast myślę, że my się wszyscy świetnie znamy. Myślę, że, że to, kto na jakiej pozycji jest, to było gdzieś tam ustalane wyżej. Natomiast na pewno brano też pod uwagę aktywność tych osób, które, którym proponowano pierwsze, pierwsze miejsca na listach wyborczych. Ja myślę, że dla, dla, dla społeczeństwa, tych, tych osób z naszego terenu, bo tutaj głównie o nich chodzi, jest to sprawa dość istotna, bo, bo nastąpił taki wyraźny podział, prawda? Wszystkie partie prawicowe i ugrupowania są po jednej stronie, ci pozostali są po drugiej stronie, także tutaj nie ma żadnych, żadnych jakichś niedomówień. Natomiast to, że są takie ustalenia, nie od nas to zależało. Pan przewodniczący Łojek cały czas był w kontakcie, to, to gdzieś tam zapadały decyzje aż w Warszawie, także Tak wyglądało to ze strony technicznej.
Nasi kandydaci, nasz kandydat na prezydenta to są ludzie odpowiedzialni i idziemy do tej Rady Miasta, idziemy po władzę, żeby Jelenią Górę uporządkować, ponieważ e, trzeba powiedzieć dzisiaj jedną rzecz bardzo wyraźnie. Jelenia Góra jest miastem, które nie jest miastem biednym. Jest Jelenia Góra miastem, które jest fatalnie zarządzanym. W ciągu ostatnich ośmiu lat do Jeleniej Góry ściągnięto setki milionów złotych, które niestety nie przyczyniły się do poprawy jakości życia.